Nie, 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 nie. Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj tak trochę nietypowo, ponieważ już wszędzie ciemno, bo nagrywam to o której? dziewiętnasta czterdzieści osiem, jestem dokładnie po live'ie, tak więc bez przedłużania w poprzednim odcinku poprosiłem was o sto łapek w górę i wbiliście. Tak, tak je wbiliście, tak więc dzisiaj podwajamy stawkę i jeżeli wbijemy pod tym odcinku dwieście łapek w górę, to pojawi się dopiero kolejny odcinek, tak więc zapraszam do łapkowania. No i chyba tyle i zapraszam już do materiału. Dobra mordy, jest akcja, zobaczcie, jesteśmy w gildii. Jaka to jest gildia? No jakaś tam jest gildia, nieważne. Ale są tutaj goście bez gildii, jak widzicie. I gdzieś sobie tutaj, gdzieś sobie tutaj kopią, nie wiem, nie, tam jest, o, tu jest jeden, a drugi jest tam i on też sobie kopie. I zrobimy taką akcję, że zabijemy ich i uciekamy. Widzicie? O, tutaj. Zależy, czy będą mieli... O kurde, o kurde.
So I need the dark. Without you here, I wouldn't never see the stars. I'm headed for you. Foot on the gas. I'm coming straight at you, no looking back.
You are my star. We are connected, missiles directed to the high. You are my star. We are connected, missiles directed to the high.
Then we collide.
Klepie mnie ktoś! No nie! Klepią mnie! Nie wierzę w to, klepią mnie! Kurde, klepią mnie, nie, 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 nie! Jem koksa na pewno, żeby nie zlizać. Muszę gościa zabić. Gdzie on jest? Może, może ty zlizać? On nie ma koksów! No, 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 no! Kurde, no nie! Zjedz koksa chyba. Dobra, ale jest jeden kill, jest jeden kill, ale chciałbym jeszcze sobie tego przeekspić. Będzie dobrze, jak tego zabiję. Dobra, refilek. Dobra. Lecimy z nim, nie ma, nie ma, nie ma. Trzeba patrzeć na sety, bo jak wiadomo nie ma tutaj protection, nie ma w ogóle unbreakingów na setach. Tak więc refilek. I patrzymy na seta, dobra. Refilek. Idzie drugi. Trzeba gdzieś orać, dobra, musimy gdzieś uciekać. No ile ich jest? Co tu ma być? No nie! Ile ich jest naraz stąd? No jeden na jednego mogliście, a nie pięćdziesięciu was jest. Dobra, uciekamy gdzieś. Gdzieś uciekamy, dobra, elo. Gdzieś uciekamy, nie ma, nie ma, nie ma.
Dobra, jest przejście! Gdzie jest drewno? Gdzie jest moje drewno? Dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Uciekamy, uciekniemy, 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 musimy uciec.
Oh, you are my star. We are connected, missile directed to the high. You are my star. We are connected, missile directed to the high. You are my star. We are connected, missile directed to the high.
Dobra, halo, jesteśmy w gildii Snap, dokładnie tak. I coś... Czekajcie, bo ja tutaj wyłączę głośniki. O, coś tutaj mam. I tutaj te wszystkie snapy. O, dokładnie. O kurde, o kurde. Kurde, nie, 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 nie. Jak mnie widział, to uciekamy. Zrobiłem sobie tutaj przejście na ucieczkę. Widział mnie? Jak tak, to uciekamy. Zdawało mi się, że widział mnie. Ej, nie, chyba mnie nie widział. Chyba mnie nie widział. Wyskakiwać dostanę obrażenia. Dobra, jestem u nich. Oni tu mają kuboid. Oni tu mają kuboid. Okradamy ich, okradamy ich. Dobra, biegniemy, go. Go, go, go. Biegniemy, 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 biegniemy. Co to jest? Tu jest enchant. Palony. Czyli mieli albo oszusta, albo coś. Idą tu? Klepie mnie ktoś! O kurde! Klepie mnie snapy! No nie. No nie.
If you want me, I'll give it all to you. You're all I see, baby, you're
Uciekamy do góry. Uciekamy do góry. Nie wiem, czy to jest dobra opcja, żeby uciekać do góry, ale gdzieś uciekamy, nie wiem. Kurde, dwudziestu ich jest, pięćdziesięciu niech ich będzie. Co? Ile mi ich klepie? Dobra. No nie, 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 nie. Szybko mi set padnie.
baby, you're everything.
No i nie, bania mi padła. Rzucam perłę. Nie wodę, nie wodę. Zbugowałem się gdzieś. Nie. Zjem koksa, zjem koksa. Na pół. Na pół zjadłem koksa, dobra. Zmieniamy seta i się z nimi klepiemy. Dobra, trudno, będzie najwyżej dead. Klepiemy ich, spróbujemy kogoś dojechać. Nie wiem, co wątpię, bo ich jest chyba pięćdziesięciu. Tamten nie ma chyba koksa. Ten nie ma koksa chyba. Tak? Ten nie ma koksa. Ten nic nie ma. Dojedziemy go.
Kurde, nie, on ma. Refy, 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 refy. Ten tutaj w ogóle ma laga, nie wiem, co ten robi. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Poliżesz. Nie, nie polizał, dobra. Uciekamy gdzieś do jego kuboida. Kurde, wyklokujcie mnie stąd. Dobrze, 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 dobrze. Gdzieś uciekamy do nich. Mają coś w skrzynkach? Nie, nie mają. Kurde, nie. Dwa koksy mam. Aż dwa refile.
You're all I see, baby, you're everything.
Dajcie mi sorać, panowie! Halo, sojusz! Proszę was, sojusz! Dajcie mi uciec! Nie, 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 nie.
To you, you're all I see, baby, you're everything.